Witam moi drodzy, mili państwo. Zaczynamy dzisiaj vloga. Patrzcie, jaka smutna pogoda jest. Pada, cały czas pada, pada, pada. Tak więc spontanicznie wymyśliliśmy Wrocław z Guciem. Gucio jedzie ze mną, będzie tam Sławomir, mistrz Kendamy jeszcze. Nasz mistrz jeleniogórski Kendamy, młody, więc coś pośmigamy dzisiaj, zobaczymy, co to będzie. Więc oglądajcie, ja chcę trochę w gąbki poskakać też, ponieważ chciałbym się nauczyć dwóch trików takich fajnych, które wykonam później na twardo. Tak więc oczekujcie, bo będzie grubo w gąbale. A tam jest zadaszenie, tak więc no nie będzie nam padać i będzie całkiem sympatycznie. Jadę teraz po Gucia. Pakujemy się, tankujemy furmanę i niedługo zmieniam furę, więc oglądajcie kolejne odcinki, bo będzie mała zmiana. O, za hajs z YouTube'a baluj, a jakże. Trzeba czasem. <laughs> Czasem trzeba zaszaleć, kupić furmanę za wypłatę z YouTube'a, a jakże. Można, można. Lecimy na zajezdnię, dawno mnie tam nie było też, stęskniłem się trochę, w gąbki bym poskakał. No i coś polatał też oczywiście, no prosta sprawa. Tak więc lecimy, lecimy, lecimy. A i ogólnie link do strony 1L1P, w sensie do ciuszków moich macie w opisie. Przepraszam, że są takie ceny w ogóle, bo mi pisaliście, że jest o dużo, dużo, ale nie wiedziałem, jak to wygląda w ogóle ze sprzedażą, że tam jak ja sprzedaję sklepu na przykład, to później musi nałożyć jakiś podatek, mówię i to się takie ceny porobiły porąbane, bo ja chciałem naprawdę ceny zrobić, no przystępne, ale możliwe, że niedługo będzie moja strona i na mojej stronie wszystko się pojawi. O, pani się jakaś patrzy, bo gadam do siebie. Nie no, fajnie. <laughs> No, pojawi się na mojej stronie, więc będzie wtedy już normalne ceny. O ile się pojawi, zobaczymy, bo muszę kombinować teraz, wiecie co, masakra. Wszystko naraz się porobiło, ale mam nadzieję, że ogarniemy to. I za jakiś czas już się pojawią na stronie 1L1P i będzie git. I że będziecie zadowoleni. Bo wiem, przesada jest trochę, bo to no naprawdę ten podatek cały, ja nie wiedziałem, jak to wygląda, podatki i tam inne takie te. Więc zobaczycie sami. Czekajcie, ja będę wszystko informował. Co, dzwonimy jeszcze po Bartka? Może też wpadnie coś polatać z nami.
Przepraszamy, wybrany numer.
O, czy jednak nie. Z Gucio, siema Gucio.
Jestem ja, siemano.
Jest Gucio, lecimy, pakujemy się. Z chłopakami chyba na stacji się spotkamy. Pakuj w moją pojemną furę.
Pakuję, pakuję.
Ja już wszystkich nauczyłem, jak tu się pakuje rowery, nie? Każdy już wie, że kiera ma być obrócona o 180. No i tak nie wrzucać. Porysujesz mi Forda, mordo. Nie wypłacisz się nigdy w życiu za niego. To jest drogie auto. <laughs> Dobra, spakowani. Patrzcie, jest wlepa nawet. 1L, 1P. O to chodzi, to się wie. Patrzcie, mili państwo, jak się grinduje autami.
Pan sobie grindował, naszego ochota na grind i stwierdził, że zrobi rurę.
Rura zrobiona.
No, jest ślisko ogólnie, bo pada deszcz i to coraz gorzej, ale jedziemy twardo. Dobra, dojechaliśmy, udało się. Wciąż pada, wszędzie mokro, kałuże. I mam dziurawe podeszwy i czuję, że skarpetka mi przemokła. Super jest, jest super. Dobra, dotarł do nas. Mistrzuniu Kendamy JG. Jest Sławomir, tu się przebiera. Dzień dobry, pozdrawiamy. A my tą turę sobie odpuścimy i dopiero na kolejnym pojeździmy, bo kolejna jest od 16 lat, więc będzie mniej osób i wtedy będzie dało się nagrać normalnie. Słuchaj Sławomir, na wstęp wymyśliłem zabawę, czyli jeżeli zrobimy coś na jumpboxie, to trik w gąbki mnożymy razy dwa od razu.
Nie chce mi się, nie chce mi się.
Chociaż dwie sztuczki albo jedną.
Nie chce mi się w gąbki skakać, to potem to zrobimy.
No nie wiem, ja lecę teraz. Tak więc jak coś zrobię na boksie, to muszę pomnożyć w gąbki razy dwa. Dobra, to młody się ze mną bawi. To robisz, co robisz na boksie?
Trójkę.
Czyli w gąbki 7-2. Dawaj. Jest tam trójka i siódema. Hopla! I... Dobra, mnożymy. 3-6 bar. <laughs> I 7-2 double bar. To było złe. <laughs> Kurwa, ale japa! Takie... Jakbym to zrobił na twardo, to by bolało. Na szczęście tu są gąbki. Dzisiaj jest dzień niedokręcania. I 7-2 double bara nie dokręciłem i double flipa. A teraz zrobię 3-6 whipa na boksie i tu 3-6 double whipa. Nie będę mnożył rotacji, bo nie ogarnę. O kurde. Nic nie dokręcam, no. Rotacja jakieś głupie. Wow. Ruch do bara był, ale bara nie było. Jeszcze raz. Kurde. Jakaś flara. Dobra, to jest mega dziwne, spróbuję beko double taila w gąbki. Może będzie ładnie wychodzić.
No lepiej niż z barem. Hopla. A on tam robi pionę. Wow. Ale wysoko wyleciał w ogóle. Git. Biedny Gucio. Współczuję ci, że nie możesz pojeździć. A na szczęście masz tą kendamkę. Się nie będziesz nudził. Patrz, jaki smutny.
Załamanie.
Smutny człowiek, szkoła, życie. Jest naprawdę bardzo smutno. Szkoła się zaczęła, życie. Życie dorosłe nie może wejść. Przykro, przykro nam, niestety. Jest taka tura od 16 lat, gdzie jest spokojnie, bo małe dzieci pod koła nie wjeżdżają i tak dalej. Da się pojeździć normalnie i katować. Tak jak widzicie na filmach teraz. Mogę spokojnie sobie latać. To jest takie coś do kamerki mam, nie? I istnieje taki klucz do tego, którym się to rozkręca w ogóle. Odkryłem to dzisiaj. Tak, dzisiaj, po tylu latach, że jak mi się zapiecze to mogę to odkręcić tym kluczem. A często tak miałem. Taka informacja tylko dla was, że takie coś istnieje, taki klucz śmieszny. Patrzcie, naumiał się przed chwilą flipa.
Trzy próby i flip sklejony.
Trzy próby i się nauczył szybko, nie? Dawaj, teraz pokaż w gombale, jak umiesz. I na twardo. Dawaj. O, pięknie. Jestem dumny. Teraz czekamy, kiedy na twardo zrobisz.
Jeszcze następnym razem jak przyjadę.
Mówisz? Obiecujesz?
Może nie obiecuję, ale będę próbował.
<laughs> I zajawa. Skatowałeś flipka, teraz tylko wykonać go tam na twardo i będzie miodzio. Miód malina. Zobaczymy, czy pamiętam jeszcze korka. Powiem wam, że jakbym tak zrobił na twardo, to by było całkiem ciekawie, bo byśmy zgadywali, ile kości połamałem. Obstawiam, żebym złamał tak z dwie kości minimum. Jakbym to na twardo tak zrobił. Masakra dzisiaj jest. Najgorzej się stąd wychodzi, to najbardziej męczy. A próbowałeś kiedyś fronta?
Nie.
To spróbuj raz. Tak for fun. Leci z całych sił, zakręć, bo to trzeba bardzo mocno zakręcić. Ale szybko, wystrzeli mu rower.
Czułem jak kask.
Headshot!
Czułem.
Uderzył kaskiem o przednie koło. Kozak. Dobra, idziemy na rampę, zrobię szybką sekwę z bomby na bombie. Sekwa z bomby na bombie.
Parę słów do kamery.
Szyny były złe, podwozie też było złe. Rampa była zła, kąty były złe, pedały są złe. Czuję, że mam krzywe ośki. To nie moja wina w ogóle. To jest wina otoczenia i tak dalej. Ja tu się nie przyczyniłem. Miałem zrobić, nie zrobiłem, no widzicie, jak to jest.
Możesz mi nagrać jedną próbę 6 baru po baru.
3-6 baru po bar?
No? No?
Powodzenia. Dawaj. To przez sklejki! Wszystko przez sklejki, nie?
No tak.
Bo tak to by wyszło. To przez te wymienione sklejki, naprawdę. Tu jest zła aura teraz panuje. Sławek! Sławek, tu nic nie wychodzi, nie?
Śliski boks.
Tak, złe sklejki. No mówiłem wam, wszyscy mówią, że są złe sklejki. To wszystko przez sklejki. Przez sklejki.
To wina się.
Cenzurujemy firmy, ale wiadomo, o kogo chodzi. Sławciu, próbuję se fronta w gombale. Dawaj, pokaż, jak go robisz.
Dobra, spróbuję.
Stąd jedź od razu.
Wiem.
Dawaj. Hopla. Wow. Ej, to byś zrobił. <laughs> To by trochę przekręcił, ale dobra próba. <laughs> Tego się nie da zatrzymać, jak już tak szarpniesz, to już jest koniec. No. Z przedniego koła. A teraz wam pokażę różnicę z hamulca, co nam ułatwia. Zrobię fronta w gąbki z hamulca i zobaczycie. No i to właśnie hebel ułatwia, że wychodzi nam przednie koło, wciskamy i się kręcimy jak jakaś pralka. Dlatego <laughs> jest nam łatwiej z heblem, a spróbuję teraz, pierwszy raz w życiu, wcisnę hebel przed backflipem. Zobaczymy, co się stanie.
Wciskasz hebel.
Hebel przy backflipie, czekaj.
Wiesz co jest.
To będzie ciekawe. To był, proszę państwa, eksperyment naukowy, co by się stało, gdybym na wybiciu wcisnął hamulec. Tak to wygląda. Zatrzymało mi rotację, ja się kręciłem. Dobra, nie róbcie tego w domu. Ja kończę ten film, zostawcie suba, łapę w górę jak zawsze. I oglądajcie kolejne poprzednie filmy i... Chyba to był najgłupszy eksperyment na YouTubie, więc pozdrawiam. I kończymy, elo.
Wpadamy na streety, każdy na zajawce trening. Latamy transfery, typie 3 metry od ziemi. Twoja laska lubi whipy, my wiemy, to ją kręci. Adrenalina skacze, a ziomek na ziemi leży. Taka ekipa, każdy tutaj do skutku katuje. Ja latam na blatach, a na BMX-ie guwer. Jak nie skleję, to próbuję, nie ma, że nie umiem. Mamy chory syf na baniach, a zajawkę w sercu czuję.